Okej. A będziemy wiedzieć, o co chodzi. Czyli test głupiego YouTube'owego robota cenzora numer 2. Zakończenie. Pomyślne zakończenie. Pierwszy odcinek pod takim tytułem został zamieszczony. A więc przebiegł on pomyślnie. No był on po to, szybko streszczę sytuację, że nagrałem cykl 4 filmów pod tytułem Wielka Covidowa Ściema. Coś tu się popsuło. No i niestety został wyrzucony. Tam później kombinowałem strasznie, zmieniałem tytuły, etc., etc. Nic, cały czas wyrzucał. No, ale nagrałem filmik z taką samą ikonką, test YouTube'owego, głupiego YouTube'owego robota cenzora. Śpij spokojnie, jesteś od niego mądrzejszy. No i przeszedł. No to tutaj już kończymy w tym momencie test i możemy sobie zadać takie pytanko. Słuchajcie, kiedy nie wiadomo, kto w kraju rządzi, to warto sobie zadać pytanie, kogo nie można krytykować. No i tak, przypatrzmy się, kogo nie można krytykować? W sensie, że jest to wyrzucane w mediach publicznych, w ogóle nie ma, w TVN-ie, w Polsacie właściwie też nie za bardzo, w Onetach i tak dalej też nie za bardzo. No nie można krytykować jedynej słusznej religii objawionej zarazy covidowej. Nie można podważać tej zarazy, że to zaraza istnieje. Że, albo nawet na przykład w tym sensie, że to nie, to jest jakaś tam lekka odmiana grypy, nie wymaga to żadnych restrykcji, maseczek i tak dalej. Nie można takich rzeczy głosić, bo zostajesz od razu wyrzucony. No to żeśmy sobie jedno już ustalili. No i kogo jeszcze nie można? Czego? Kogo? Czego? No nie można LGBT! Zgadza się? Też od razu, no nie tak od razu, wyrzutka. No na pierwszym miejscu ewidentnie covidowa wielka zaraza, czyli wielka covidowa ściema. No a na trzecim miejscu na pudle, no kto tam jeszcze jest? Czy Żydzi się jeszcze utrzymali na trzecim miejscu? No, Żydzi w sumie to najlepiej się czują na pierwszym miejscu, bo drugie i trzecie to już jest Holokaust. Nieprawdaż? No właśnie, oto jest pytanie, czy Żydzi się utrzymali jeszcze na pudle? Czy się utrzymali jeszcze na pudle? Oto jest pytanie.
No to już sobie sami odpowiedzcie. No więc i od razu już widzimy, że na przykład można mówić, że w YouTubie jest cenzura. Nie ocenzurują tego, nie wyrzucą. Można mówić, że te boty, ta ich cenzura to jest głupia, czyli można też powiedzieć, no to są algorytmy, no ten robot, nie? No jest stworzony przez człowieka, no to za mądry nie jest, głupi jest, można mówić, przepuszczam. Dobra, no to przechodzimy do filmu zasadniczego, bo ten test był po to, żeby sprawdzić, co można i tak dalej, i żeby nagrać nowy film, bo tamten już miał link <laughs> zarejestrowany przez robota i cokolwiek tam robiłeś z tym filmem, to zmieniałeś tytuł, etc., to on go wyrzucał. No dobra, to przechodzimy. I w komentarzu będziecie mieli link do całej playlisty. To będzie 6, o nie, 5 odcinków, czyli dwa testowe, ale to nie jest w tym momencie tylko testowy, to jest podsumowanie testu i to jest zasadnicza teraz historia. Tutaj troszkę się oddalimy. Aha. Dobra, dobra. Ohoho. Ze względów tutaj pewnych technicznych spróbujemy coś tu zmienić. Nie wiem, czy tu się coś zmieni. Nie za bardzo. Pewne techniczne rzeczy, bo wyjątkowo miałem to nie nagrywać z ręki, ale postanowiłem to nagrywać smartfonem, <laughs> który co dopiero dostałem na urodziny, więc go dopiero, że tak powiem, oswajam. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Właściwy film, który nagrałem pod tytułem 4 odcinki Wielka Covidowa Ściema. No to tutaj był podtytuł, patrzcie, paluszkiem pokazuję. Koronawirus. Kuriozalne słowa na konferencji w MEN. Dyrektorka szkoły zdradziła sposób w cudzysłowie na COVID-19. No to posłuchajmy, co to za sposób. No kurde, taka straszna zaraza, siecze, ludzie pokotem umierają, siecze, ludzie padają na ziemię jak kłosy z żętego zboża. No to posłuchajmy, no to słuchamy. Widzicie? Pani coś mówi, tak? Dobry sposób?
Czy niedobry? Podoba się, nie podoba się? Słuchajcie, popatrzcie. Tutaj głośność jest, pokazuję kursorem, elegancko. A, dam, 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 dam. No. Jakby co? O, jest, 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 cała głośność jest. Okej. No to co się dzieje? No może jakąś ściemę robię, że nie są podłączone głośniki. Dobra, no to zobaczmy. Inne filmy. Proszę bardzo. Funny Pitbull. O. Chyba jakiś dźwięk jednak jest. No to słuchajcie, może jeszcze coś innego.
Okaz.
Patrzcie, no wszystko to gra. Kursorem pokazuje, dźwięk jest. Dobra, no to wracamy do pani dyrektorki. Wszystko się zgadza? No jest. Głośność jest. Startujemy i słuchamy tego pomysłu. Widzicie, pani mówi, mówi. Co? Dobry pomysł? Podoba się? Nie? Co, jaki? A co się nie podoba konkretnie? No dobra, zatrzymajmy to na chwilę. I o co tutaj chodzi? No pani podaje jakiś sposób i... A my nie słyszymy jaki. No cholera, taka straszna zaraza, no każdy sposób na wagę złota. No fakt, że tutaj mówią o kuriozalnych słowach, no ale to przynajmniej dowiedzmy się o tych kuriozalnych słowach, to wtedy będziemy wiedzieć, co jest kuriozalne, no. A co jest prawdziwą wiarą objawioną, no, wiarą covidową. Każda wiedza na wagę złota jest, a my panią nie słyszymy. A słyszeliście na przykład o tym, że są bardzo dobre lekarstwa na koronawirusa? Na przykład chloroksikocyna. Ja teraz nie pamiętam tego. Niemniej to jest lek albo pochodna leku na malarię. Wyśmienicie działa. Jest wiele relacji, lekarze leczą tym bardzo dobrze, bardzo dobre efekty. W różnych klinikach na świecie. Słyszeliście o tym? W mediach publicznych? A może w TVN, w Polsacie słyszeliście? Ręka do góry, kto słyszał? Nie. A ponoć słyszałem, że tu już Putin, Rosja już wymyśliła, czy już jest prawie gotowa szczepionka rosyjska. Słyszeliście? A gdzieś, no a coś może słyszeliście. Ale my nie chcemy jej, bo to jest głęboko niesłuszna ideologicznie szczepionka.
Jedyna słusznie ideologiczna szczepionka, no to to jest towarzysza Hal Gatesa. Bill Gatesa, Hal Gatesa. No. Ta z nanochipami, czyli z nanotechnologią. No. Ta, co to tchórzofretki były testowane, pochorowały się, pozdychały. No, ta jest jedynie słuszna ideologicznie szczepionka. No, w końcu nie po to oni za pomocą również towarzysza Hellgatesa tą całą rozpętali historię, żebyśmy se teraz kupowali szczepionkę od Putina. Kurde, oni tam już to wszystko poprojektowali, już prototyp jest, kurde, szczepionki z nanotechnologią, kurde, wszystko jest wymoszczone prawie. No, prototyp ja widziałem, kochani. No. No i patrzcie, co się dzieje. No, pani ma tu sposób i też nie słyszymy. Może to jest jakiś genialny sposób. A nie słyszymy. Jaki to... O, dobra, jeszcze tu chwilkę sobie cofniemy. Wyjaśnienie tej historii będzie w odcinku drugim. Ja w komentarzu... O, pani nawet mówi. Halo. Ajajajajaj, co z tą panią? Pani nawet jeszcze mówi. W komentarzu będzie link do cyklu 5 odcinków, także wysłuchajcie sobie, bo właściwy tytuł to jest Wielka Covidowa Ściema. I pierwszy odcinek z takim tytułem po prostu już wyleciał. No ale głupi bot nie zauważył już następnych odcinków. <laughs> I trzy zostały z takim tytułem. Czyli można powiedzieć, że ten bot działa losowo. O, losowo. No dobra, wszystko powiedziałem. W komentarzu link do całej playlisty 5 odcinków Wielka Covidowa Ściema. I dowiecie się, jaki sposób pani dyrektor wymyśliła. A na razie żegnam i zapraszam do odcinka numer już w tym wypadku 3. Amen, aleluja.